Storm Shark 8.0. W dzisiejszej specyfikacji taki oto rower. Rower MTB. I co w nim mamy? Zacznijmy od jednostki napędowej. Otóż tak. Jest tutaj napęd 2x10 Shimano Deore ze sprzęgłem. Mamy tutaj sprzęgło. Możemy je włączyć. Tak. I w ten sposób wyłączamy. O. Z przodu Shimano Deore. Blaty 36 na 26. Korba Shimano Deore. Proszę bardzo. Tak jest. Rama aluminiowa w kolorze czarno, srebrne napisy i lekkie dodatki szarości. Opony Maxxis Ikon 29 na 220. Fajny bieżnik mają te opony. Siodełko od Storma. Lecimy naprzód. Manetki oczywiście Shimano Deore. Przód, tył. Hamulce Shimano MT200. Bardzo popularne w tej półce cenowej, jeżeli mówimy o rowerach, zwłaszcza górskich. Amortyzator SR Suntour XCM 30 z blokadą z kierownicy. Tak jest. Jest blokada. Mostek Uno Advanced Project. I to samo jest napisane na sztycy podsiodłowej. Tak się prezentuje oto właśnie rower marki Storm Shark w wersji 8.0. Pozdrawiam, Hubi- Bike.